No halo dzień dobry, ogólnie to... Jeszcze chciałem się nieco przygotować, ale to co ja tu widzę mnie co najmniej zaskoczyło i stwierdziłem, że nie no, to trzeba pokazać. Ogólnie to tuż łapy filma i one wszystkie i zmierzają w moim kierunku i mam małego mindfucka o co chodzi? Więc no. Więc halo, dzień dobry, bo takie trochę ciekawe było przywitanie. Czy on nie uderzy, czy co on zrobi? No się ma panowie Nimi chyba psychę zbijają te ziomy Ale dziwnie Jeja muszę uważać na to, bo cały czas zostaje jak dziecko od tego lepy. Ogólnie to już zrobiłem jakiś powiedzmy, nazwijmy to szkic bazy. Eee, rozmawiałem z ludźmi na Discordzie w ogóle e, gdzie w ogóle twierdzą, że powinienem się osiedlić i wszyscy byli jednogłośni, że mmm, bagno to jest dobre miejsce. Co mnie prześladujesz? Kupo. Przemsań. <noise> eee, I ja teraz chciałbym. Oczywiście, zapolować sobie na e, molsy. A żeby dostać się na molsy, one są, wiem, że na pewno na nowym biomie. Nowy biom był tutaj, więc teraz się tam przejdziemy. Więc, no tutaj klasycznie cięcie. No i tutaj już powoli dochodzimy. E, tak, tutaj jest już granica nowego biomu. Możemy zauważyć, że tutaj mamy te liście, które są charakterystyczne. Charakterystyczne dla Hamlet, i tutaj już nas chce prześladować ta śmieszna świnka z Winterfist, ale no to jest event świąteczny, to nie ma co o nim mówić. Tutaj nowa muzyka i snapdragony z Hamleta. Jeżeli nie wiecie, to są niewprowadzone stworzenia, które występowały, są w plikach źródłowych Hamlet, i możemy je normalnie komendami przywołać. I one, no podejrzewamy, że to był jakiś taki rodzaj bizonów typowych dla Hamlet. Mamy też tutaj takie ogromne, fajne drzewa. Jakiś taki cmentarz. O, czy ja tu widzę drogę? Tak, tak, tak. Drogę bardzo lubimy. To chętnie się po nią kiedyś tutaj cofniemy. Tu jest woda? O, no śmiesznie się wygenerował. Tutaj mamy jakieś takie... Tu są bombowe e, jagódki, z tego co rozumiem. I one wybuchną, jeżeli się podchodzi. Ale nie do końca łapię jeszcze, o co z tym do końca chodzi. Wiem, że na tym biomie możemy spotkać jakiegoś nowego bossa. I dzisiaj go klepać raczej nie zamierzam, ale na pewno się przejdziemy dzisiaj na Klausa. No i wiem też, że na tym biomie gdzieś powinien się znajdować e, obóz morsów. I morsy by mnie bardzo interesowały, bo jak wszyscy wiemy, morsy, morsy proszę Państwa, to jest Walking Game, morsy proszę Państwa, to jest Tamu Shantel, jeden z najfajniejszych przedmiotów w tej grze, więc no. W ogóle te drzewa są bardzo fajne, nie wiem czy, czy cokolwiek o nich wspomniałem, ale pamiętam, że jak pierwszy raz tutaj wlazłem, to naprawdę byłem zachwycony, bo to daje takiego klimatu temu miejscu, że to jest hit. Chociaż ta muzyka jakaś taka dziwnie zapętlona. Nie wiem do końca. No więc tak, się prezentuje ten biom. Tutaj mamy jeszcze spawn jakiś nietoperzy, czy coś takiego. No, trochę pustawo, jeżeli mam być szczery, ale Fajnie wygląda. W sensie ogólnie ustalmy, że biomy w Dąstewerze na ogół są dosyć puste. E, nie wiem, na przykład taka sawanna. No to co? No, co tam jest? No, nic tam nie ma. O, i tutaj chyba to jest służy przywołaniu tej nowe, tego nowego bossa, ale tego no, póki co raczej tykać nie będziemy, bo jestem pewien, że nas dojedzie. No, tylko będziemy dalej się oglądać za morsikami. E, nie chcę tutaj się mm, bawić w. Takiego fajnego moda, który pozwoli mi dalej oddalać kamerę, czyli Arial View, ale obawiam się, że mogę być do tego zmuszony, bo no nie zamierzam spędzić e, 3 dni na przeszukiwaniu tego biomu, biorąc pod uwagę, że jeszcze jest zima. Więc fajnie by było się tutaj nieco pośpieszyć, a jeszcze mamy Klausę do sklepania. Dilglobs przychodzi, to pewnie już będzie w następnym odcinku, no więc jest co robić. Ogólnie co do. E, Klausa, to ogarnąłem już, w sensie pamiętam, że go spotkaliśmy na którymś z pierwszych odcinków, bo ogólnie teraz mamy Winterfist, więc on się pojawia niezależnie od pory roku, co 20 dni można go zabijać, więc taka informacja fajna, myślę, że farmienie bombek OP. I co tu jeszcze chciałbym powiedzieć? No i dlatego mogliśmy go wcześniej spotkać, tak dokładnie. O Jezu, z takim ten tembią, ogólnie nie duży ten świat, jak ja nie lubię dużych światów, ale tutaj już nie będziemy powtarzać, mamy tutaj, no, taki standardowy obiekcik, chociaż tutaj jest jakiś Lost Idol, była taka gra Lost Idol, no nie wiem, zobaczymy co to jest. Are you alive? Nope, I am not alive, mój friend. Więc tak, gdzieś tu powinien być obóz morsów, panowie. Dobra, widzimy się w obozie morzów. O, dobra. Wow. To się nazywa wyczucie chwili. I tak nam się węgiel przyda, więc to sobie zaraz spalimy. E, ile mają to... Nie mogę tego zapalić. Wow. Ciekawe. Dlaczego nie mogę spalić tych drzew? Interesujące co najmniej. Dobra, nie będziemy chyba go klepać w nocy, bo... Aha, dobra, super, teraz mgła i z tego co kojarzę, to teraz nam spadną na głowę nietoperze? Coś takiego było. Mogę to spalić? Mogę, ale coś czuję... W sensie, to mi wygląda na jakąś laleczkę w... ty, co tu robi, halo, Shadow Knight? Halo? Kumplu, co ty tutaj robisz? Dlaczego mam tutaj nagle Shadow Pses? <laughs> Ogólnie, jeżeli nie wiecie... To jest jeden z bardziej late gameowych e, przeciwników. Na szczęście on zawsze występuje ze dwójką przyjaciół. No i... E, no tych jego przyjaciół na szczęście teraz nie ma, a jakby was z postępem walki oni są coraz bardziej groźniejszymi przeciwnikami. Przestańcie mi wszystko podżerać, aż sobie przykładnie strzeliłem, bo mnie pan zdenerwował. Dobra, fajnie. Tankujemy gnoja, bo już mnie pan zdenerwował. Naprawdę, to tak się kupowato to Odejdziemy może z ciemności, żeby było cokolwiek widać. A my teraz znów mamy. To dlatego mógł przyjść. To brzmi sensownie, nie wiem jak wy jak wy sądzicie, ale no to, że shadowpisy przychodzą w czasie nowiu, to... Co składne. Dobra, tankujemy. Super tankowanie. Zadał, to on mnie kurde do w tym momencie. No ju! Przestań mnie prześ... Kupo. O, śnieg zaczął padać, koks. To już myślę, że. Naprawdę? Zdychaj! I nie denerwuj mnie więcej! Matko Boska. Jeszcze nic nie dopnęł, dziad. Jestem co najmniej oburzony jego postawą tego. Co to było na BOGA? Jak wyskoczyli z tego śmiesznie. No siema. Co tam byczku słychać? Ło wow wow, wow wow! wow, wow Halo, nie mogę nic zrobić! Uciekam! Uciekamy! Uciekamy! Well That was kind of fast! O oh, fuksa. Nie wiem co powiedzieć, zostałem dojechany jak dziecko. No, w tej sali będzie sporo lolbaków. Ojeju. mój dobrodzieju. Nie sądziłem, że mnie dojadą lodowe psy gończe. W sensie, one zawsze były słabe. Zawsze nie były żadnym wyzywaniem. Bald, kiedy było ich parę w chodzie psów, to się nawet człowiek cieszył, bo się zamrozi tych pozostałych, a oni teraz zamarzają swoim ugiesieniem. Co się dzieje? Matko, matko, mateczko No więc tak. Mozy Podejście drugie. Zaczniemy sobie od zrobienia pancerza. Strzelimy sobie przykładnie. Ty! Gnoju! Jak mnie podszedł od przodu. Dobra. Chill. Teraz jeszcze szybki strzał i lecimy za typem. E, oby nie naprawili, o Jezu, on zazwyczaj nie trafia z takiej odległości. Oby nie naprawili tego, że on zaczyna wracać, bo jeżeli naprawili to to trochę dupa, tak bym powiem, no bo dogonienie go hmm, może być ciężkie. W ogóle zapomniałem wspomnieć, jak eksplorowałem sobie wesołutko mapę, to użyłem parę razy tego cacka i okazało się, że nie przyspiesza. A my tutaj mamy to, co nas najbardziej interesowało w świecie, czyli walking cany. Bardzo dobrze. Dobra, strzałki sobie zostawimy, bo to nie jest nic istotnego. To biorąc pod uwagę, że to i tak nie możemy wykorzystać tak, byśmy chcieli, to już sobie zostawimy. E, fajnie by było teraz wytworzyć coś na ciepło. To polecimy teraz do bazy, zrobimy sobie thermal stone. Możemy też pokombinować z jakąś czapką. Co my mamy za opcję? Mamy czapkę z bizonów, ale podobno bizony są o wiele mocniejsze, to na nie trzeba będzie uważać. Druga opcja to. Mamy jeszcze jakieś opcje? Siema Snapdragony. One są tutaj w jakimś takim poletku. No Snapdragony to mody ogólnie. Jak się ich nie bije, oczywiście, nie? E, dobra, więc sobie skoczymy. O jezu, chyba jak daleko jest ta baza. Kto wymyślił, żeby się tak daleko osiedlać? Dowalę do ludzi z discorda, powiadam. No dobra, lecimy z tematem, ale w ogóle te lodowe psy. Naprawdę duże wyzwanie, tak wam powiem naprawdę ciężko, ale póki co jeszcze nie zamalzamy bardzo dobrze. Um, ogólnie to są burze śniegowe z tego co wiem natomiast nie podczas pierwszej zimy ze względu na to was skoczymy sobie, będziemy liczyli na głupie szczęście bo mamy go podejrzanie dużo często e, podczas, żeby wytworzyć jakby czapkę, która w sumie spoko e, która chroni przed burzami zimowymi zamieciami śnieżnymi to trzeba e, oczywiście połowić wołazia, to możemy robić tylko latem, więc jakby pierwsza Zima ma swego rodzaju odpust dyspensę od e, śniegowej zamieci, więc bardzo dobrze się dzieje w państwie duńskim. A my natomiast zaczęliśmy zamalzać. Pyk bogactwo! Elegancko. My mamy złoto, mamy złoto, dobra. E, no to co, nagrzejemy się trochę? Zrobimy sobie tam Thermal Stone'a w bazie. E, walking Cana i lecimy myślę na... Klausa. Klaus zawsze jest dobrym pomysłem, może nam coś fajnego, fajnego z niego dopnąć, jakby nam poleciały schematy na kształtek, grzybuchy i skóra grzybuchy byłbym w niebo wzięty, bo mamy teraz swój więc... więc <coughs> panie za szybko mówię e, Więc możemy się pobawić w nieskończone źródło światła, więc no to by byłaby... byłaby byłaby by koza-opcja. Hmm, byłoby byłaby, Byłoby, tak dokładnie, dobra, to już... No na Marku mamy z no to hmm, może być. E, to to cacko zostawimy sobie na Klausa na Hambata, bo ten no jest w porządku, ale raczej będzie dosyć już nadgnity. A no, Klausa zawsze lepiej klepać świeżym. No, co pierwsze, co zrobimy, no to. Walking cake. A my zamarzamy, cholera jasna. Nie fajna sprawa, tak wam powiem. O jezu. O bracie. Doba, lecimy do bazy. Stacja trochę hapa. A dużo szybko spada? Szybciej czy wolniej niż zwykle? Mi się wydaje, że ja powinienem dbać o HP, a nie biegnę na luzaku. No w sumie nie powinienem tego rzeć sobie na co dzień, tylko zostawić na specjalną okazję, jak walka z bosem. A nie kiedy nie chcę mi się ostawiać z ogniskiem. Ale zamiast tego, a szkoda, gadać, jestem debilem po prostu. No więc witam w moim bagnie. <śmiech> <śmiech> Możemy tutaj zabić, nie wiem, mózg cebuli. Będziemy micznie. E, strzelimy tutaj światło. To tu będzie kocioł kocioł na ognisku, e, palenisko, którego w życiu nie użyjemy, bo w sumie po co, skoro mamy takie fajne cuda i i i i i a najlepiej, walking, a i można grać, ja powinienem, nie wiem jak mi się klamy dostać, e, dobra, fak węgla sobie nie przyniosłem, o Jezu, myślałem, że tylko taki jeden pingwin wyskoczył, no ale na szczęście było ich więcej, bo taki jeden był bardzo samotny, Eee, obejrzeliśmy Nowy Biom i teraz sobie skoczymy oczywiście na Klausa. Byśmy się nie wywalili, no bo różnie się to może skończyć. Eee, dobra, to możemy wywalić, możemy wywalić, to możemy wywalić. Wracając, fajnie by było jeszcze węgiel przynieść, ale to tak by the way. Eee, to możemy... Weźmiemy sobie może kumpla naszego. Ej, w sumie możemy sobie wziąć jeszcze Lazy Explorera. No, nie no, nie będziemy monować tu. Kurde, chciałem to wziąć, a nie odłożyć. Gdzie to jest? Tu to jest, dobra. Eee, Będziemy mieli jeszcze większego spida, to go możemy nawet nie no, sklepać, bo to jest no, potencjał bardzo duży. Eee, no więc dosyć ambitnie, co tu dużo mówić, chociaż no, może się okazać, że jest jakiś przewalony, a jeszcze miałem eee, termostat na strzelić, bo bez niego to będziemy żyli jak zwierzęta. Eee, Nagrzejemy się tak, że ten Koboska. Eee, no i co, Klausik? Eee, żeby sklepać klausa, tutaj musimy się udać po kielonka. Bo tam już wcześniej sobie obczaiłem, że tam ci panowie się znaleźli. I z tego co pamiętam, to gdzieś tutaj. O, jest tam. stan. Liczyłem, szczerze mówiąc, na tego bufa prędkości, a tak to kupa. Ale mam pomysł, jak możemy sobie nieco przyspieszyć naszą podróż. Otóż przerzucimy niektóre itemy e, do hacza, znaczy do czystelka. Czystelka, to miałem w ogóle wywalić. E, I założymy sobie amulet na Spida. O, super, coś idzie. Ciekawe, co? Ciekawe, jak bardzo się osamy. W skali od 1 do 10, e, możemy dać sobie jakiś ekstrapancer strzelić. Więc sobie małe cięcie, bo ogarnąłem, że właśnie mi tam domownicy z tyłu e, w tle e, hałasowali i mam nadzieję, że tego nie było słychać na nagraniu. Ale boję się, że było słychać. Bo, no Mikrofon niestety jest dosyć czuły. No niestety, dobrze, dobry mikrofon. E, więc tak, e, to nam nieco przyspieszy sam proces biegania po mapie. Bo, no, bieganie po mapie, Jezu chyba, komu by się chciało? A tak to przynajmniej będziemy popitalać. A, i ogólnie mam nadzieję, że utopia Chilea z tego wszystkiego wyjdzie. Czy ja mam paliwo? Nie wziąłem, nie mów, że nie wziąłem paliwa. Jak to jest być z banem? Aha, no, w ogóle zapomniałem, że mi tutaj psiarskie zaraz przyjdą. Fajnie, ty, jeżeli przyjdą lodowe, to trochę kicha. Ja się boję lodowych psów teraz. Nie ironicznie. O jezu, lodowe psy. Nie no, jak zamarzają. Nie no, w sumie wydodżować je. A pierwsze psiarskie, no to ile ich tam jest? Dwa, trzy. No, w sumie nie wiem, czy to pierwsze. Dobra, my tutaj musimy skręcić. Eee, tak. Czy one przestały ujadać? Nie, nie, jeszcze nie. No fajnie by było podczas walki, no, mieć maksymalnie duże światło. Bo i... chociaż. Tak, będzie noc. Znaczy dzień pewnie kiedy już przyjdą. Jeszcze chwilkę panie obsialskiej, jeszcze chwilę. I dom. Dobra. Ogarnięte. Chociaż o, tutaj jeszcze jakiś pan pisiałski przyszedł. Dobrze, witamy pana serdecznie. Jezu, chyba jak ta muzyka jest głośna. Dobra, póki co będziemy chyba jednak oszczędzali ten amulet, bo oczywiście nie wziąłem paliwa. Ja sobie tutaj nieco ściszę na słuchawkach. Tutaj wam ściszę w poście, więc wy o dźwięk się raczej martwić nie powinniście. No jeżeli... No ogólnie no. Post to jest są cuda. Dobra, mamy tutaj panów jelonków. Jeżeli nie wiecie, to ich trzeba uderzyć i oni wtedy jak wpadną w drzewo, to... No właśnie, zrzucając swoje poroże. No, czyli go będziemy chcieli więcej? No, weźmiemy sobie jak za darmo. No, co my sobie będziemy żałować? No, szanujmy się. To wrzucaj to, kumplu. Dobra, amulet, tak jak mówiłem, zostawimy sobie na samego Klausa i teraz widzimy się przy Klausie. Wow, ale ten chłopiec sobie wymyślił. No i mamy kumpla naszego, bardzo dobrze. No to co, bez zbędnego przedłużania, lecimy z tematem, bo żeby tutaj czas odcinkowy za długo nie wyszedł, Czestelkę można by jakoś tak bardziej odłożyć. Czestelka! Rosyjski szpiek. A to moje poczucie humoru, nieważne. E, dobra, tak, tak i lecimy z tym koksem. Zobaczymy, jak to wyjdzie z tym no, przeciwnikiem. Miejmy nadzieję, że nie za trudno. Na kampusów mamy przygotowane Eee, to oczywiście mm, w letnie pana, bo oni się reagują całkiem przyjemnie, dobra? Ach, eee, no, ja często Znaczy, tego Klausa bardzo lubię klepać, chociaż fajnie by było, jakby ciestelka na mnie zginął. Rosyjski szpieg, <laughs> nie mam pojęcia dlaczego. <laughs> Ale tak, czystelka został rosyjskim szpiegiem w dzisiejszej serii, więc tak. Zamierzamy zrobić go no damage, ale no życie zweryfikuje, znając życie. Wow. Czy to był pleonazm? Tak, zgadza się. Pleonazm, innymi słowy, masło maślane. Tak dla młodszych ym, widzów wspomnę. No, ale go, no, z Magiluminescencją i Walking Canem to jest, tak wam powiem, czysta przyjemność. Ech, coś tam oczywiście oberwiemy obej e przy jego przy jego e, tych temperaturach, nie, ale no to są jakieś pojedyncze wartości, no. Jakby, nie wiem, kilka punktów. No trochę więcej wiemy w przypadku, kiedy no dostaniemy od razu lep... o wilku, mowa. No, tak to jest, jak się człowiek zagada. Dobra, z tego co ja wiem, zobaczymy jak to wyjdzie z kampusami. Spróbujemy ich wydodżować, ale też fajnie by było pokazać jak uderzają, bo słyszałem, że mają kosmiczny zasięg odrzutu. Ale w ogóle nauczyłem się dodżować. Po 3000 godzin g, w końcu e, no dodżuję tego chłopa. O właśnie, o wilku mowa. Dobra, zaprezentowany, można walczyć. O, stał, stał, jeju, kumplu, nie wtulaj mnie. Dawaj mi kampus Saka kurde lepiej. No niestety, tak jak mówiłem, życie zweryfikowało próby zrobienia go no damage. Eee, no ale no paść na Klausie, to bym naprawdę był zdziwiony, gdyby taka sytuacja nastąpiła. No bo tak jak mówię mój ulubiony przeciwnik, chociaż ten tutaj Jelonek trochę spankował mnie. <śmum> Jest taki fajny obrazek. Akademia pranków Cheetos. <śmum> ale tak, moje poczucie humoru. w ogóle kiedyś, no kiedyś, no całkiem ostatnio e, moja siostra zaczęła sobie pykać w Donta. Dobra, tutaj trzeba nieco odejść. E, I właśnie patrzyłem na jej pierwszą walkę z Klausem i matko boska, nie sądziłem, że on może aż takie problemy sprawiać. W sensie z perspektywy To może zabrzmieć bardzo źle, ale jakby ja go zabiłem, nie zdziwiłbym się, gdyby ilość moich podejść do tego typa była liczona w setkach i e, jakby dla, on, dla mnie on jest już w pełni czytelny ja w 90% przypadkach raczej się spodziewam to co on zrobi, chociaż no czasem zdarzy mu się e, zaskoczyć moją osobę e, nie mówię, że... oj nie zmieniłem broni, super <laughs> e, no ale na ogół no to idzie w miarę gładko właśnie i... ojeju mm. i właśnie byłem Zdziwiony, jak że rzeczy, na które nawet nie zwracałem uwagi, mogą sprawiać aż taki problem. Dobra, musimy ogólnie kontrolować e, amulet, żeby nam nie strzedł, oczywiście. Bo będziemy go chcieli sobie uzupełnić, uzupełnić paliwkiem, tak jak to się zwykło robić. Dobra, on teraz sobie skoczy. I my go teraz możemy dojeżdżać. On użyje lodowego. bierzemy, Biegniemy dookoła. Bie, bijemy cztery ciosy. I run forest. Uncompromising mode, uncompromising mode, jezu chryste człowieku, mów poprawnie, mogliby w sumie zwiększyć e, zasięg e, tego jego skoku. Myślę, że to by było w miarę sensowne. No, przynajmniej myślę, że to by, no, chciałbym coś takiego zobaczyć. No, tutaj dobra nieco ja źle go wyczułem, ale no, to też nie jest jakiś duży problem. Dobra, teraz cztery hity. Hmm. Nieco dziwnie się zachowuje, ale dobra. Bywa i tak. No i teraz dobrze się zachował. Wykonał atak. I teraz możemy podchodzić. On używa lodowego. My obiegamy. Z tego co widzę, to nieco temlostown dostał nerfa, Bo muszę już podbiegać do gwiazdy za każdym razem, jak on używa swojego zimnego jelonka. Dobrze już w sumie wiedzieć. Że tutaj... No... Jakby jego ataki dostały modyfikację pod, pod tym względem, że szybciej schodzi zużywalność Thermalstona, może w ten sposób się wypowiem. Dobra, Sanit jeszcze na mnie zeszło, bardzo ładnie. Nie pamiętam którego teraz użyje. Mi się wydaje, że lodowego. A ognisty, bardzo dobrze, utopia Chillera. Dobrze, że ci nie bije. Tutaj nieco przyko zaczyłem. Dobra, teraz na stuwa lodowy. Dobra, 9% amuletu. Przestałem w ogóle na to patrzeć. Eee, 7. Dobra, on teraz skacze. No, amulet, dobra rzecz, nie? Dobra. Ojo, Zły jelonek. Dobra, jeszcze 50 HP, Jezu. Chryste, wujks, ty Patusie. 4% amuletu. Dobra, zdejmujemy. Szkoda, jakby było go stracić. E, Dobra, jeszcze nam sprzedał lepę, ale no to... Jelonek, ale no nie ma takiej. No, więc udało nam się go schlepać, bardzo fajnie. W ogóle z Klausa powinno jakieś mięso do, dopić. Change my mind. A to jest mięso jakby z kampusów, nie? Aha, tak, plecaku nie było. E, to teraz możemy sobie wytworzyć, no bo teraz już będziemy nieco bardziej obładowani dropem. No właśnie tych paczek będzie aż 7. E, więc no niestety, nawet tutaj z tych itemków nie będę mógł za bardzo nazbierać, ale kłody na pewno sobie weźmiemy. E, no węgiel też może się przydać w sumie. O dobra, mam jeszcze w czystej roce dużo miejsca. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie wiem czy w sumie jest sens dużo zbierać monstermita, no ale dobra, może na coś przy się przyda, bo słyszałem też, że Galnek dostał bardzo dużego nerfa w tym modzie, więc no trochę się tego obawiam. E, opening tutaj czy w bazie? Jak stoimy z miejscem, czystelka. Doba, najwyżej coś powyrzucamy. Opening, co my tu mamy. Doba, bombeczki. To jest coś, co mi się absolutnie nie przyda, więc w sumie od razu wyrzucimy. Doba, to może się przydać, bo to jest fajne do nieskończonego źródła światła. O, to jest lace. O jezu, ale kupa. O, żelki sobie zrobimy. Super. To jest kupa, tego nie bierzemy, no niech będzie, no sobie może skrzynię zrobimy czy coś w tym rodzaju. No i teraz możemy tylko liczyć na Kampus Saka. Tutaj nie ma, tutaj jest mleko w ogóle, nie ma i Kampus Sack! Nie ma. No cóż, przynajmniej mamy węgiel na garnuszki, No przynajmniej na część. Dobra, to sobie od razu strzelimy. Dwa były, no właśnie. I mamy amulet krzeszenia, jej, może się przydać. Przynajmniej nie będę musiał robić olbaka, tylko będę mógł się wskrzesić jak człowiek. Eee, w ogóle, tak trochę hmm, dziwnie pokazywać na serii olbaki, ale no cóż, nie jestem uczciwym graczem, jestem oszustem, przyznaję się. Więc czy to wszystko ma sens? To się Dobra. Także cóż, w następnym. Ale to szybko spłonęło. Widzę, że tutaj kle... Zaczy, twórcy moda bardzo nil pod tym względem. O, dzień dobry, adult patlisk. Ty przestań bić czystelkę, Mojnen czysterken. E, także cóż. W następnym odcinku Dear Klops. E, dzisiaj sobie zwiedziliśmy nowy biom i myślę, że no teraz się zajmiemy nieco bazem Bazom, deal club, i tak to sobie będzie powoli ta i lecieć. Także dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał, i do usłyszenia w następnym materiałem na kanale. Cześć!